Gdy dzień nie większy niż Europa, nie
Jest blacha, musi być rdza. Tu ma już naklejkę. To w ogóle mój sąsiad ma tego malucha. To jest legendarny maluch, którego u nas każdy zna. Mały Z. O, małe tablice ma. Tu jest jeszcze silnik tej pani, co tu przyjechała. No. W ogóle to jest, który to jest rok? Taki klinik jak w wersjach eksportowych. dziewięćdziesiąty dziewiąty odchylana szybka jest rocznik. Ale ogólnie który to rok? Nie wiem, wiecie co, na tych ja nigdy nie wiem, który to gdzie rok jest. No bo tu pisze czterdzieści dziewięć. No to może nie wiem, dziewięć, osiem, dziewięć, siedem, dziewięć. No lampy od Eleganta, ale Elegant to nie jest, bo zobaczcie, o, na przetłoczenia, zobaczcie. Tu książeczka jakaś jest. O, cyk. Duży licznik, czyli to pewno osiemdziesiąty dziewiąty rok. Żółte lampki ma. Jo. Sfinansowano z pięćset plus. Nie krzycz. I jest blacha, musi być rdza. To jakby ktoś chciał sobie wbić, zacząć tego malucha, to jest tutaj jakiś link. Ktoś teraz naszego malucha ogląda. Takie porównanie. To jest pierwsza seria. Znaczy tak właściwie to druga. A tu F L. Czy tam widziałem jakieś stare rowery? Tu jest dział maluszków i Cinquecento jeszcze widziałem. Ale idziemy zacząć te rowery. No tu jest jakiś Zetor. O, silniczek. Tak wygląda. No jest po odnowie. Opony ma sto mil, czy jakie ma opony? Nie, opon nie ma sto mil akurat, tego nie ma. No, ale wszystko jest z nim nowe.
Zetor. Dobra. Chętnie bym się dowiedział, który rok jest tej maszyny. No. To gdzie to pisze teraz? Tu jest tabliczka. sześćdziesiąty trzeci rok. sześćdziesiąty trzeci rok? No to stary dosyć jest. No, stary. Stary, ale jary. Co to jest za rower? Nie wiem. Taki mały. Ja tak w ogóle, to się przyznam, że jestem fanem tego znaczka. Polski Fiat. Poluję na taki znaczek, ale no niestety jedyne co mam, no to takie coś. No bo ten znaczek jest koszmarnie drogi i niedostępny. Może i dostępny jest, ale no po prostu nie wiem, czy mi się chce wydawać takie pieniądze, słuchajcie, na jakiś znaczek. Jak za taką pokaźną sumkę, słuchajcie, czterysta czy trzysta złotych mogę sobie kupić jakiegoś ładnego, nie wiem, rower jakiś fajny po remoncie. No. Tu chyba coś dojechało teraz. O. S K. Tu jeszcze jakieś są kiermasze różne, czy tam coś takiego. O, co to jest za rower? A to to ja już, słuchajcie, w ogóle zgłupiałem, nie wiem co to jest. Tu jest ten, ten ala, y, ala Moskwicz. Nie wiem, nie chcę tutaj nic przesuwać, ale rok siedemdziesiąty piąty pisze. No to jest Romet. To jest Romet, ale, ale jaki to jest Romet, tego nie wiem. Nie wiem, naprawdę chętnie bym się dowiedział, bo fajny jest. O. Dzwonek już nieoryginalny, ale super, super rowerek, taki dziecięcy. Oponki ma sto mil, czy sto mil już nie ma? Nie, jakieś inne ma. Ale Predom pisało, czyli polski. O, bardzo fajne tablice stare, z lat jeszcze do siedemdziesiątego piątego roku. O, Smyk trzy. No Predom Romet pisze, ale kurczę, nie wiem co to jest. No, tu jeszcze coś na czarnych. sto dwadzieścia pięć P. Fu, co ja gadam, sto dwadzieścia pięć P. P Z L Świdnik.
O, Romet. Czekajcie, teraz nie pamiętam, jaki to był Romet. Y, tandem, o, to jest tandem albo duet, bo ja się tak nie znam, ale to duet chyba jest. Bardzo ład-, bardzo ładny. W ogóle tutaj ktoś ma takiego żuczka fajnego. O. Tutaj w środku tak żuk wygląda. Licznik nowszy, nie ma już tachometru. Znaczy nie tachometru, tylko od Warszawy.
Coś podobnego, że tą starą przyczepą, tak? Szanowni Państwo, kiedyś
To jest, słuchajcie, ironia właścicieli.
taką starą przyczepą.
Niektórych żul.
Zadeklaruję jeszcze raz to, co najważniejsze.
No tak to wygląda. W ogóle zobaczcie, jakie kiedyś były materiały. Może jeszcze tutaj tak tego nie widać, ale zobaczcie tu.
Idziemy
Ten napis po prostu jest już cały, o, odstaje.
zwierzęta, które
No tak to kiedyś wyglądało.
po naszej
Tu są jeszcze zelmoty.
widać stronę kościoła, kiedy spojrzymy, jest oczywiście dmuchany
O, tu jakiś samochodzik jest. Ten Romet. No a to to ja nie mam pojęcia, co to jest. Na pewno jakiś dziecięcy rower.
I nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą ciemności, radości.
Aha, ale, ale...
Oto cały
A tutaj jakaś dwójka dojeżdża, jedna z wielu.
Szanowni Państwo, już za momencik też koncert gości, którzy przyjechali do nas z sąsiedniego powiatu, powiatu
Ale warczy.
Nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą. Oto cały ty, nienazwany ty. Gdy głupota z biedą już mnie mają, robisz małpę i mam w domu cyrk. W oczach ognie znów się zapalają i dla ciebie tylko chcę znów żyć. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą ciemności, mistrzem świata w radości. Taki jesteś ty nienazwany, taki jesteś ty. Jesteś lekiem na całe zło I nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą,
Jakbyś zaspał buci?
Fiat sto dwadzieścia pięć P opuścił zlot. My zaraz też już jedziemy. O, jedzie, bardzo ładny. Ktoś tu golfa przypiłował, dobra. No trochę złapałem. Maluch bardzo piękny wyjeżdża. Town. P Z Mod, Fiat P Z Mod. No to jest, słuchajcie, cudeńko ten maluch. Wersja S X. O, ma takie listewki. Szybę na przykład grzaną, uchylane szybki. Nie, ten jest bardzo ładny, ma zabezpieczenia oryginalne. Super maluch, podobny jak nasz, tylko że Town. Ogólnie teraz, to zobaczcie, tu na przykład, tu są wywiady robione z różnymi ludźmi. I ja y, też się skusiłem na taki wywiad. Ogólnie tam widać moją twarz i w ogóle, a tak u siebie to z reguły nie pokazuję, no. Ale jakbyście chcieli, to będzie. Teraz wam podam nazwę kanału, bo teraz już nie pamiętam do końca. Ale coś Moto Starogard, coś takiego. No, ale podobny jak nasz maluszek, tyle że S X i taki bardzo ładny.
Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz.
Dobra, słuchajcie, to już tyle w tym odcinku. Jedziemy już ze zlotu. Jeszcze wam tutaj nagram takie fragmenty krótkie, zobaczcie. Alejka maluchów tutaj jest. Nawet F L-ka na czarnych i jakieś Cinquecento. O, polówka Fox. Na żółtych miska jeszcze tutaj jest. No już tu powoli wszyscy opuszczają ten zlot. No dobra, to będę już się z wami żegnał. Cześć, to tyle w tym odcinku.
Dzień, powrotna podróż, dzień, podanie rąk, ale niebo całe jeszcze w ogniu.
Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światem w górę.
No już.